W czwartkowym podcaście. Nowy rekord w Wigu, udane ABB w Żabce, podwójny szczyt na Pepko, mocny ten Square Games po wynikach i zapowiedzi gry, lista spółek z nowym ATH i ATL i oszustwo na Antonego Hopkinsa. Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając finsight.pl. Jeśli lubisz liczby dnia, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla ciebie to tylko jedno kliknięcie, dla mnie ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału. Z góry dziękuję za pomoc. Dzień dobry Państwu. Jest czwartek, 13 listopada, to jest 317 dzień tego roku. Dziś mija dokładnie 51 lat od zakończenia budowy Obserwatorium Wysokogórskiego na śnieżce. Jeśli są wśród Państwa bywalcy konferencji Wall Street w Karpaczu, to pewnie znacie to miejsce bardzo dobrze. A jeśli ktoś tam nie był, to polecam. Piękne widoki i równie piękne szlaki. A jeśli ktoś z Państwa myśli właśnie o emeryturze i założeniu kąt Ike lub Igze, to polecam dom Maklerski Boś, który jest partnerem dzisiejszego podcastu. Broker ma teraz promocję w postaci braku prowizji od handlu ETF-ami na obu tych rachunkach. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo pod linkami, które są w opisie. I przy piętym komentarzu, tytułem wstępu, jeszcze ważna informacja, że w związku z tym, że w poniedziałek nie było liczb dnia, to będą jutro. W gestie radości, jeśli ktoś z Państwa się ucieszył, można zostawić suba na kanale, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. A przechodząc do czwartkowych wydarzeń, WIG-20 w sesyjnym maksimum sięgał dziś poziomu 3066 punktów, a więc udało się ustanowić nowy szczyt Hossy. Niestety nie udało się go utrzymać, bo finalnie sesja skończyła się spadkiem o 23,0% do poziomu 3016 punktów. Liderem blue chipów była dziś żabka. Kurs akcji wzrósł o 4,6% do poziomu 23,24 zł, powód tej siły główni akcjonariusze Heket Topco oraz PG Investment przeprowadzili wczoraj ABB, sprzedali 100 milionów akcji po 21,50 zł za sztukę, czyli po tyle, ile kosztowały te walory w emisji wobec środowego zamknięcia. Nie było tu dużej promocji, bo wczoraj walory te kosztowały na zamknięciu 22, 22 zł. 22 groszy. Co jednak istotne, pierwotnie udziałowcy chcieli sprzedać 70 milionów akcji, no ale popyt był tak duży, że sprzedano finalnie 100 milionów i to właśnie to duże zainteresowanie miało napędzać ten czwartkowy wzrost notowań. Dodam jeszcze, że oba fundusze zeszły z udziałami do poziomu 47,7% i zadeklarowały 180-dniowy lock-up. Na drugim biegunie w WIG-20 było Pepko. Akcje spadły dziś o 4,4% i po raz drugi kurs zawraca w rejonie 29 zł i przy tym pułapie zarysowuje się potencjalny krótkoterminowy podwójny szczyt czyli krótkoterminowa formacja spadkowa. Dziś nie było z Pepko żadnych komunikatów, ale biorąc pod uwagę ten ostatni słaby sentyment wokół firm młodzieżowych, yy, czy też ogólnie detalicznych, mam na myśli przede wszystkim Dino CCC czy LPP, no takie schłodzenie. Notowań wydaje się całkiem zasadny i wpisujący się w ten obraz. MWIG 40 spadł dziś o 11% i wciąż nie może przebić się przez górną granicę średnioterminowej konsolidacji. Na plus w MWIGu wyróżniał się ten Square Game, kurs jego akcji wzrósł dziś o 3,65% i naruszył 94 zł. Wczoraj po sesji spółka pokazała wyniki za trzeci kwartał, które były lepsze od konsensusu. Przychody wyniosły 90,4 miliona złotych i były 7% lepsze. Od oczekiwań, ponadto podczas wideokonferencji prezes spółki poinformował, że ma ona prototyp nowej gry i że stos zostanie on niebawem udostępniony. Na minus w wyróżniały się XTB i Benefit, które straciły dziś odpowiednio 3,5, a także 4,1%. Nie znalazłem jednak żadnych oficjalnych informacji z obu tych podmiotów. SWIG 80 spadł w czwartek o 34% i pozostaje zarówno poniżej średniej z 50 sesji, jak i okrągłego poziomu 30 tysięcy punktów, a więc korekta tutaj trwa. Na plus w gronie małych spółek wyróżniał się ML System. Kurs akcji wzrósł dziś o 4,8%, dzięki czemu przebił średnią dwustucesyjną, czyli tę umowną granicę Hossy. Spółka pokazała dziś szacunkowe wyniki za trzeci kwartał, które wykazały poprawę względem analogicznego okresu ubiegłego roku. Strata netto została bowiem zmniejszona z 21,6 do 6,7 miliona złotych. W gronie maluchów mocny był też CI Games, kurs jego akcji zwyżkował dziś o 5,5%, choć nie było z tej spółki żadnych komunikatów. Słabiej wezwigu wyglądał natomiast Bank Ochrony Środowiska, którego walory potaniały dziś o 6,2%. Inwestorzy, jak widać, źle przyjęli raport wynikowy. Bank po trzech kwartałach zarobił na czysto prawie 86 milionów złotych, czyli ponad dwa razy tyle. Co rok temu? Wśród spółek spoza głównych indeksów wyróżniała się ewidentnie Mangata, akcje podrożały aż o 9,1% i to był najlepszy wynik na całym warszawskim parkiecie. Kurs akcji naruszył dziś średnią dwustu czyli umowną granicę Hossy. Spółka pokazała wyniki za trzeci kwartał, które wyraźnie przebiły konsensus Papu, zwłaszcza na poziomie zysku netto, który okazał się 142% wyższy niż średnia prognoz analityków. Jeśli chodzi o ogólne statystyki po czwartkowej sesji, 31% spółek z głównego parkietu zakończyła dzień na plusie, a 43% na minusie, czyli przewaga niedźwiedzi wyniosła dziś 12 punktów procentowych. Obroty były dziś podwyższone, bo wyniosły prawie 2,2 miliarda złotych. Najwięcej wypracowano na Żabce 394 miliony. Finalnie dziś przewagę miały niedźwiedzie, ale początek sesji był bardzo udany i dzięki temu Dziś rano szeroki WIK ustanowił nowy oficjalny rekord historyczny i jest to w cenach Intraday 114 107 punktów. I w związku z tym, że dziś WIK zrobił ten nowy rekord, sprawdziłem też, które spółki poszły jego śladami i też zdołały to zrobić. Okazuje się, że nowe ATH ustanowiły dziś Banco Santander, MBank, Develia, Dekpol, Tauron, GPW, Kenty i Torpol. Analogiczny Dołek, czyli ATL ustanowiły natomiast Mabion, Movie Games Kapitea, a także GTC. Co do makroekonomii, PKB Polski w trzecim kwartale, według wstępnych szacunków głosu, wzrósł o 3,7%, czyli zgodnie z oczekiwaniami, to jest najwyższa dynamika rozwoju naszej gospodarki od trzeciego kwartału 2022 roku. Dla porównania dodam, że brytyjska gospodarka rozwijała się w tempie 1,3, a prognozowano, że będzie to 1,4. Kurs euro do dolara przebił dziś w górę 1,16 i podszedł pod średnią 50 sesyjną. Złoty korzystał na tej sile euro, dolar zszedł po południu poniżej tej granicy 50 sesyjnej średniej i naruszył poziom 3,63. Co do rynków zagranicznych, środa na Wall Street zakończyła się spokojnie. SP 500 zyskał wczoraj na NASDAQ kompozyty spadł o 26, oba indeksy pozostają w fazie krótkoterminowej korekty. Na nowojorskim parkiecie hitem był wczoraj producent procesorów AMD. Jego akcje podrożały aż o 9%, co było najlepszym wynikiem w całym indeksie S&P 500. Cena akcji jest już o włos od szczytu Hossy 267 – 267 dolarów. Te wczorajsze zwyżki napędzały przede wszystkim słowa szefowej Lizy Su, która powiedziała między innymi, że spółka będzie zwiększać w najbliższych latach przychody w tempie 35% rocznie, a głównym motorem napędowym ma być popyt na procesory dedykowane – uwaga – sztucznej inteligencji. Dzisiejsza sesja w USA zaczęła się od ponad 1% spadków głównych indeksów, co nie sprzyjało nastrojom na warszawskiej giełdzie w końcówce handlu. Na rynkach azjatyckich przeważała zieleń, ale skala zwyżek była umiarkowana. Liderzy Hang Seng i Shanghai Kompozyt zyskali odpowiednio 0,56 i 0,73%. W Europie nastroje były mieszane. Liderem był słowacki Saks, który rósł po południu o 1,2%, a na dole tabeli był niemiecki DAX z analogiczną. Stratą. Na rynku surowców ropa WTI stabilizowała się w rejonie 59 dolarów za baryłkę. Złoto pozostaje w fazie wychodzenia z korekty i dziś walczyło z oporem 4200 dolarów. Bitcoin, mimo prób podbicia, pozostaje tuż powyżej okrągłej bariery 100 000 dolarów, a więc wsparcie wciąż jest bronione, choć podaż ewidentnie dociska. Co do piątku, jutro poznamy finalny odczyt październikowej inflacji w naszym kraju. Według wstępnych szacunków ceny rosły w tempie 2,8%. Jutro będą też analogiczne dane z Francji i Hiszpanii, a strefa euro pokaże PKB. Co do spółek, w piątek na GPW wyniki za trzeci kwartał pokaże m.in. Apator, Benefit Systems, Decora, MCI, Nevac, Prochem, Sanox, Stalprodukt i kilkadziesiąt spółek z NewConnect. Na koniec tego podcastu zapraszam na finansowy szok tygodnia. Tym razem jest to historia aktorki i wokalistki pani Natalii Sikory, która padła ofiarą znanego aktora, Antonego Hopkinsa. Otóż gwiazdor Hollywood zadzwonił do pani Natalii i wyraził chęć wspólnego nagrania płyty. Pani Natalia zawsze o tym marzyła, więc zgodziła się. Pan Antony wymagał tylko kilku zaliczek, które miały pokryć część kosztów całego tego projektu. Obiecał też, że wyśle po panią Natalię swój prywatny samolot. No i kiedy termin wylotu został przełożony już po raz trzeci, a pani Natalia otrzymała od pana Antonego fotomontaż dowodu, zapaliła jej się czerwona lampka, no i niestety okazało się, że pan Antony to nie jest ten Antony i że cała sprawa była oszustwem, w którym pani Natalia straciła kilkadziesiąt tysięcy złotych. Po drodze zrezygnowała też z kilku współprac, więc te koszty były znacznie większe. Smutna historia. Proszę zatem wszystkich, byście uważali, jeśli zadzwoni ktoś znany i będzie oferował spełnienie waszych marzeń. I tym ostrzeżeniem stawiam kropkę. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś jeszcze tego nie robi. Za dziś pięknie dziękuję i słyszymy się w piątek po sesji.